Witajcie kochani na moim kanale Nieznana Ścieżka. Ja mam na imię Katarzyna i dzisiaj przychodzę z ważną wiadomością, co potrzebujesz usłyszeć. Mamy Króla Monet i dwójkę kielichów. No niewątpliwie nowa miłość, nowa osoba pojawia się w Twoim życiu, albo ta osoba już się pojawiła i jest reprezentowana przez Króla Monet. To jest piękna, dojrzała, ziemska, męska energia. Dwójka kielichów mówi o tym, że to spotkanie nie jest przypadkowe. To spotkanie, które jest spotkaniem duszy, ciała. To jest przepiękna zgodność wartości, którymi się kierujecie w życiu. I szóstka kielichów. Całkiem możliwe, że ta osoba niesie dużą karmę. Być może podróżujecie ze sobą z wcielenia na wcielenie i wspieracie się w kolejnych iteracjach zwanych inkarnacją. Szóstka kielichów może mówić też o tym, że ta osoba wkracza ponownie w Twoje życie. Być może jest to przyjaciel z czasów dzieciństwa. No i pytanie, czy pozwolisz rozwinąć się tej miłości, czy ta więź karmiczna między Wami niesie też bardzo silny ładunek.